Fotowoltaika. Od czterech i pół miliarda lat słońce dostarcza nam energię w postaci światła i ciepła. Jednak dopiero po zastosowaniu nowoczesnej technologii możemy ją wykorzystać do wytwarzania prądu. Wszystko za sprawą fotowoltaiki. Ogniwo fotowoltaiczne złożone jest z dwóch płytek krzemowych. Promienie słoneczne padając na ogniwo sprawiają, że elektrony z dolnej warstwy przemieszczają się ku górnej, generując napięcie elektryczne. Proces ten nie powoduje zanieczyszczeń, hałasu lub innych czynników, które mogą negatywnie wpływać na środowisko. Szacuje się, że jeden megawat mocy zainstalowanej może produkować dziewięćset pięćdziesiąt megawattogodzin rocznie. To pozwala zaopatrzyć w prąd około siedemset gospodarstw domowych. Na wybór odpowiedniego miejsca i na budowę farmy fotowoltaicznej wpływ ma wiele czynników, takich jak nasłonecznienie, położenie względem kuli ziemskiej, temperatura czy też stężenie pyłów w powietrzu. Ważne, by panele były dobrane do indywidualnych potrzeb. Dzięki wielu programom Unii Europejskiej możliwe jest dofinansowanie inwestycji związanych również z fotowoltaiką, która dzięki temu staje się przystępnym źródłem energii odnawialnej.